Jest kurwa głównym bohaterem, a
Cio.
No, dobra.
Dobra, za...
Głos, głos, głos.
Wawrzył to kur...
Dobra, zaczynamy.
Nie!
Dystrybucja, dystrybucja na cały kraj.
A Wawrzył to otoczenie.
Dobra. Dobra, spokój na
Kto? Otoczenie!
To co nie, ty?
Jest, jest liście na drzewie.
No bo
Dobra.
Dobra.
jesteś u niego w samochodzie, to otoczenie, nie wiesz.
Dobra, dobra. Światło jest?
No.
Cicho, kamera, akcja!
Czekaj, ale czekaj, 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 nagrywaj, no.
Jeszcze nie.
Hasłem świeci, akcja i ty włączaj, nie?
No.
Ej, a może lekkie?
No.
Jak nagrywasz? Nagrywasz już?
No.
No.
Dobra. Światło jest.
Czekaj, czekaj.
Kamera jest.
Kamera!
Akcja!
Akcja!
Dwa razy!
Nie. Oj to. Od początku.
Dwa razy!
Nie, czekaj, ogarnę.
Dwa razy!
Nie, ty będziesz oświetlenie, Hasan.
Ma, ma, cały czas nagrywaj, nie no.
Dobra. Ja będę mówił, no.
Dobra.
No.
Dawaj od początku, no.
Dobra. No.
Czekaj. Tak o?
No,
No, no,
No.
od
Dwa
mów Hasan,
nowa.
razy, dwa razy.
no.
O, tak o.
No.
Ja będę to robił, bo to
To to zgaszę, nie?
Nie, ja... Zgadź.
No.
Masz akcję, dawaj.
Cicho, bo tu opa.
No dawaj. I na niego świeć, na
No.
No nie, nie,
niego. Ale
Na was, na was.
nie, nie.
nie tak, tak z góry.
O, ale jest...
Na niego,
O, gada.
Ej, ale jest
Ale, ale
na niego z góry.
widok!
Ej, gada, tak o.
Nie, musisz z góry na
Ale
O, tak
niego świecić.
czekaj!
o, o, tak o.
Ale tylko na niego, no.
Nie, nie gorzej Krzychu, ty.
Nie, musisz na niego,
Teraz?
Jak
żeby tylko
Nie, tą drugą, tą drugą,
bardziej tak na niego.
odpowiada, czaisz.
Dawaj no!
tą drugą, włącz, włącz tą
Stój! O
Albo no.
drugą.
Ta jest dobra, ta jest
teraz, teraz patrz teraz.
Nie, tą
Nie.
dobra, ta jest
drugą.
O.
dobra.
Przełącz na...
Tak ona... Nie, musisz...
Dobra,
A
Przełącz na guzik.
uwaga, gramy, gramy!
Ale nie, na guzik masz przyłączyć, każdy ci mówi, żeby guzik
No,
Co na
no
przyłączyć, no to...
to?
No to o, każdy ci mówi, że to o.
dawaj, no.
Ale
No, patrz.
tak o, no,
nie!
Ma być policja, kurwa, więc jeszcze nie typu.
na niego, no. Tak o właśnie, na niego musisz tylko, kurwa, ty.
Nawet planu nie czytałeś, kurwa.
Pa, pa, ty.
O.
To jest film.
O nie, ty.
O ja, przecież on nam będzie przeszkadzał w filmie, czy
To już puka, ty.
Dajcie film nakręcić, kurwa!
nie?
Dawaj, no film, no.
Światło!
Dawaj, jedziemy, no, akcja.
Kamera, akcja!
Akcja!
No, jedziemy.
Jacek Rakieta, czy, czy ty dzisiaj coś zażywałeś?
Nic. Ja nie zażywam nic.
Zupełnie nic. Co pan myślisz o tym, panie Hasan?
Jacku ra...
Myślę, że jednak coś zażył.
A czemu na mnie świeci?
Jacku Rakieto, Jacku Rakieto, mam stówkę w kieszeni.
Ja nic nie zażywam.
Jacku Rakieto, mam stówkę w kieszeni. Zrobisz loda po ugodzie? Za stówkę?
Ej, kolego, kolego. A podtargasz? Chcesz tam coś?
No my co?
No ja cię klepnę, ja, ja, cię, ja cię klepnę w tyłek i dam ci stówę.
Za półkę jazzu? Za półkę jazzu?
Dam ci stówę. I klepnę cię w dupę.
Jaki kolego, co my kurwa w guziki pod mostem graliśmy kurwa do
Miętus, miętus.
Ej.
kolego kurwa?
Ej.
Film
Do chuja?
Ej, Miętus, słyszysz czy
nagrywa.
A ty co? A
nie?
Jacek Rakieta.
ty co się stawiasz tutaj?
Na Miętusa, ty.
Małolacik ty.
Zajechany.
Patrz, bić kurwa, chcę ludzi, ty!
E, tak, no.
Ej, Miętus, dam ci stówę i klepnę ci w tyłek.
Ale nie.
Dobra.
Oni wszyscy wiedzą, no dawaj nagramy.
Co?
Ale
I nagramy.
To teraz przyjdzie na
Wszyscy
opierdolić gołeczkę jeszcze za...
Białasa.
chcieli, ty.
No.
gratis,
Biała.
Uwaga, Białas,
gratis, gratisie.
Panie Białas.
Białas.
Weź mi kurwa nie świeć tutaj.
No to... Białas.